Hej, dzisiaj jestem razem z Olgą, już drugi raz w moim filmiku, nie wiem, czemu się odważyła. Zaczniemy robić ten tag, śmieszny tag, fasolki wszystkich smaków.
Bertiego Bottsa.
Ale najpierw chcemy na początku zjeść sobie żabę.
W środku w ogóle jest karta czarodzieja, nie? I my to dopiero otwieramy, więc będzie podjaranie.
These aren't real frogs, are they? Watch it! Oh, that's rotten luck.
Jak będzie ktoś tam.
Tak, a z tyłu są napisane wszyscy, którzy mogą się pojawić. My jesteśmy w ogóle Potterhead, my kochamy Harry'ego, to jest w ogóle niesamowite.
McGonagall sprawdza.
To otwieramy, otwieramy, już chcę zobaczyć kartę czarodzieja.
Dobra. Jezu, chciałabym Voldemorta albo Snape'a, serio.
Ej!
Kto pierwszy patrzy?
Ja chcę! Nie, razem odwróci.
Dobra, już wiem kto.
Kurde!
Profesor Sprout. I będzie morderca.
Ej, ale fajne, bo to...
Jest, złapała się żaba.
Żaba?
No.
A, ale ją zjem. Jadłaś już tą żabę? Ja chcę łeb, ja chcę łeb!
No, tak myślałam.
No, Marko, rzuca się w buzi!
<laughs> Czuć, że szło ze Stanów.
Chodziło bardziej o kartę czarodziejów. Mamy zielarkę. Jak to robimy? Ty mi dajesz do buzi i mówisz mi później, że...
Dobra, dobra, dobra. Ej, ale wysyp...
Fuj!
Dobra, biorę białe główienko.
Nie, ja się boję trochę, ty? Boję się trochę.
Jak smakuje? Albo to było mydło, albo wosk z ucholi. <laughs> No, bo tak spojrzałam, mówię, ej, ale tak się ucieszyłam, ej, ale tak się ucieszyłam, bo tak się ucieszyłam, patrzę, białe, będzie wata cukrowa, wata do zębów, wata cukrowa.
<laughs> Wosk. Jak pomyślałam, że to jest wosk, to od razu sobie wyobraziłam ten wosk tu i naprawdę tak to smakowało.
No właśnie. No dobra, dawaj, teraz ty.
O, masakra. Popijamy wodą, żeby nam się smaki nie mieszały.
Jakby nie umiał.
<laughs> Chomik! To wygląda dziwnie.
Dobra, a się boję.
To jest szare i ma czarne plamki.
Cicho. Ej, to będzie jakaś ziemia albo coś w tym stylu.
Black pepper.
Pieprz! A chciałam powiedzieć, że pieprz, no bo smakuje pieprzem, ale ochyda.
Pieprz? Fuj!
Muszę wypluć, bo nie wiem tego, bo się pożygam.
Nie! <laughs> Wypluła to.
<laughs>
Dawaj, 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 coś fajnego. Zielone coś.
Jestem zielona z takimi plamkami.
Trawa jak długo, Boże!
No, trawa! <laughs> Ale jaja, czemu to jest...
Ale jaka trawiasta!
Ale jaja, ej, ty...
Ale nie będę patrzyła co, bo to będzie wszystko, ci dam najgorsze.
Nie. To... Nie.
No, dobre.
No, to jest takie misiowate.
Co to jest?
Taka trochę...
Candy floss. Wata cukrowa.
No.
Kocham. Fajne, nie?
Na, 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 na.
Jezu, jak żaba smakuje.
<laughs> Nie, nie ma takiego smaku. <laughs> Arbuz.
Arbuz. Arbuz na
Dobra.
No nie wiem, co to jest, słuchaj. No jedz to, no już nie wiem, co to jest.
A jest ohydny.
Parówki. Kiełbasa, parówki, coś takiego? Ale aż <laughs> wali ci z buzi kiełbachą.
Jest jak taki kabanos stary.
<laughs> No teraz ty mi dajesz.
Bo ja wiem, co to jest. Bo ja wiem, co to jest, bo to zapamiętałam.
Tego nie... Ohydne.
Śrej. No, no ale co to jest?
Daj. Daj, no nie. To ci się zęby.
O widzisz, a ja wyplułam.
Jakiś chrzan.
Tylko nie zapomnij, że ja dwa razy trafiłam na ohydne. To był babol.
Czerwone coś.
Ale pychotka!
Cynamon! Nie? Cherry!
No, wiśnia, no.
Kurna!
To jest wiśnia.
Pychotka, ej, ale pychotka. A mi gluta dała. No kurde, wygląda...
Nie wiem, co to jest.
No ale wygląda ohydnie. Już to...
Pyszne powinno być.
No jest dobre, słodkie bardzo. O Jezu. O Jezu, ale takie...
Jagoda taka.
Jagoda?
No.
No dobre, pycha. Żryj.
No normalnie jakbyś mi dała do żucia mydło, rozumiesz? Taką kostkę do zmywarki, no.
Mogę od razu posmakować? A, mydło z buzi! Ej, to jest kwaśne, to jest mydło.
No chyba, fuj.
Wiem, że nie lubisz.
Ananas jak byk. Nie ananas, tylko...
Watermelon, arbuz, arbuz.
Ale tak naprawdę. Mhm.
Nie lubisz arbuza.
Jezu, nie wiedziałam, co wybieram, a Zuzia, co to jest? Powiedz. Wiesz, co to jest?
Nie wiem!
No, ale wiem, wiesz, co to było? Wiesz, co to było?
Nie mów mi, nie mów mi! Nie chcę nigdy tego wiedzieć.
Żygi. O fuj, ej, no centralnie żygi.
Ja nie wiem, jak oni to odzwierciedlili. Już wiesz, co to jest?
Nie. Ohydne?
To było bardzo podobne do żygów.
Jezu, ale no po prostu to jest niesamowite.
Co to jest pomarańczowe? Gdzie to jest pomarańczowe?
Znowu to było to samo?
Mhm. Czyli te żygi?
Tak.
No to właśnie to było to!
No ale nie wiem, co to było.
Moim zdaniem żygi na stówę.
No dobra, teraz.
Zielone.
Jabłko.
Kurde! No ja nie chcę, na pół, na pół. I daj od razu tamto.
A, ale zgniłe. Nie? Dobra, jeszcze dwa.
To są już pyszne zostały.
Tak? Myślisz?
No.
To weź, ja wezmę jasny róż, a ty weź tamto.
Żółty.
Jakaś guma, jakaś wata. Jakaś
Cytryna. Ja mam cytrynę, a Zuzia ma nie, Zuzia ma tutti frutti.
pianka. O, co ty fruta pyszne było. A ty miałeś cytrynę?
Mhm.
Fuj. Dobre?
Więc w ogóle nie kwaśne, bardziej kwaśne.
Olga, ona potrafi zjeść całą cytrynę. Pudełko z fasolkami zostało opróżnione, było naprawdę ohydnie. Olga, nigdy już tego challenge'u nie polecam go robić, w ogóle masakra, nie?
O, swój. To słodkie, a tam to wali tak jak niektóre fasolki właśnie, nie?
No, jak to wali!
Smakuje. O Jezu, fuj!
Gównem, ej.
Nie takim dusznym powietrzem.
Jeśli chcecie jakieś nowe tagi, możecie dawać łapki w górę, możecie subskrybować, możecie oglądać, pisać.
To był tak?
Tak, to był tag.
Tak. Tak, to był tak.
Tak, to był tag. No i ogólnie Olga już się z wami żegna, idzie sobie, a ja tutaj będę kończyła. No, także namówiłam Olgę znowu na ten challenge. Mam nadzieję, że cieszycie się, bo ona naprawdę nie lubi występować w moich filmach i jeszcze pożałuję tego, jeszcze tu wystąpi. Łapki w górę, jeśli się podobało, było to naprawdę ohydne i... Pa! Buenos compañeros.